Tak jak co roku, festiwal będzie odbywał się w trzech kategoriach wiekowych. Na początku zaprezentują się klasy zerowe, potem klasy jeden trzy i klasy cztery sześć. Najpierw zaprezentują się wokaliści, potem zespoły, a na końcu zespoły instrumentalne w poszczególnych kategoriach wiekowych. Chciałabym przywitać jury, które z niezmiennym zapałem, zaangażowaniem, wytrwałością i życzliwością wspiera naszych wykonawców. Brawo! Chciałabym przywitać panią Małgorzatę Krawczak, panią Władysławę Niedźwiecką i panią Ewę Milewską. Chciałabym przywitać wszystkich wykonawców, a jest nas w tym roku sto dziesięć osób. Witam gwiazdy, te najmłodsze i te najstarsze, wraz z opiekunami i rodzicami. Brawa dla was. Na początek zaprezentują nam się soliści z klasy zerowej. Jako pierwsza zaprezentuje się Kornelia Glinka z piosenką Duszki, Duszki. Zapraszamy.
Żyją w lesie małe duszki, które czyszczą gruszki. Mają miotły i szufelki i do pracy wielki. Duszki, duszki, duszki leśne wstają codziennie bardzo wcześnie i śpiewają raz po raz, zaczynają sprzątać las. Biorą liście, myją szyszki, aż to wszystko błyszczy. Muchomorą biorą proszki, bo te duszki to trzcioszki. Duszki, duszki, duszki leśne wstają codziennie bardzo wcześnie i śpiewają raz po raz, zaczynają sprzątać las.
Gdy ktoś czasem w lesie śmieci, zaraz duszek leci, zaraz siada mu na ręce, grzecznie prosi więcej. Duszki, duszki, duszki leśne wstają, coś bardzo wcześnie i się bają raz po raz, zaczyna sprzątać las.
Dziękujemy Kornelii. Natomiast teraz zapraszamy Asię Mocek. Zaśpiewa nam na piosenkę Gdy maj nadchodzi.
Gdy maj nadchodzi i kwitną kwiatki, a ty już kończysz swe siedem lat, żegnasz zerówkę lub sześciolatki, zaraz ruszasz dalej w świat. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Czerwiec, jagoda płynie, na świeże lata, nadchodzi dzień. Dla wszystkich chłopców i dla dziewczynek przedszkole właśnie kończy się. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Rzec do widzenia trzeba na drogę, bo po wakacjach nie wrócisz już. Wspominaj często przedszkolne progi, by miłych Promiennie krył kurz. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa.
Zapraszamy teraz Dawida Olszewskiego. Zaśpiewa nam piosenkę Malowany wózek.
Malowany wózek, para siwych koni, pojadę daleko, nikt mnie nie dogoni. Pojadę daleko po ubitej drodze, tam gdzie stoi chatka, na koguciej nodze. Stanę przed tą chatką, będę z bicza trzaskał, wyjdźże babo Jago, wyjdźże jeśli łaska. Wyjdzie baba Jaga, stara całkiem siwa, spyta grubym głosem, kto mnie tutaj wzywał. To ja, babo Jago, chciałem ciebie prosić, abyś nie więziła Jasia i Małgosi, bo jak nie, to powiem rzecz ci nieprzyjemną. Będziesz miała, babo, do czynienia ze mną. I koniki pognam, hop, hop, krzyknę na nie i pojadę do swej mamy na drugie śniadanie.
To już prawie wszyscy wokaliści, soliści, przepraszam, z grupy zerowej. Teraz zaprezentują nam się zespoły. Jako pierwszy zaśpiewa zespół wokalno-instrumentalny Witaminkowa Jesień. Zapraszamy. Brawa dla nich oczywiście.
Spójrz na niebo, jak tam jasno świeci słońce, choć już nie gorące. Pani jesień idzie z jabłkiem kolorowym, w smaku wyjątkowym. Zjedź owoc smakowity, on dla zdrowia znakomity. Witaminek cały, by wirusy bały się. Zjedź owoc smakowity, on dla zdrowia znakomity. Witaminek cały, by wirusy bały się. Jak na mieście i zdrowiu pomóc może, pomyśl o kolorze. Gdy marchewkę sobie kupisz bardzo słodką, zdrową minę masz. Zjedz owoc smakowity, on dla zdrowia znakomity. Witaminek cały, by wirusy bały się. Zjedz owoc smakowity, on dla zdrowia znakomity. Witaminek cały, by wirusy bały się.